Wczoraj pokazywałam wersję wieczorową ust, a dzisiaj takiego nudziaczka z konturówką, przełamany róż. Dla pań, które lubią bezpieczny kolor, ale wypielęgnowane usta i mocno nawilżone. Uwaga. Zrób kontur tak, jak lubisz. I ja robię delikatne ombre, które wypełnię błyszczykiem. Bardzo intensywne nawilżenie, pielęgnacja. Błyszczyk ma witaminki, fantastyczny aplikator, wygodny. Zobaczcie, czyż nie fantastyczny duet na lato? Ponieważ usta mają delikatny po błyszczyku połysk, wydają się jeszcze takie pełniejsze i większe. Pytaj, pytaj o kolorki, pytaj o dueciki, pytaj o kosmetyki. Wszystkie możesz wypróbować u mnie i zamówić. Dzisiejsza propozycja. Pozdrawiam.